Jak się wydaje, to jest nie tylko kwestia zielonej gospodarki, zielonego wzrostu, jest nie tylko istotna w perspektywie agendy politycznej socjaldemokracji polskiej, niemieckiej, ale także ze względu na reformy, jakie zachodzą w Niemczech, to także ma wpływ czy ma znaczenie dla w ogóle stosunków polsko-niemieckich, znaczy stosunków między naszym krajem a, a Niemcami, zwłaszcza że żyjemy w dobie globalizacji, gdzie, gdzie te procesy gospodarcze zachodzą ponad narodowymi granicami. Na pewno, na pewno te kwestie są, są ze sobą powiązane. Knut Detlefsen także powiedział o tym, że jest raport przygotowany przez właśnie jednego z naszych prelegentów, którego za chwilę przedstawię, Szymona Szewrańskiego. Po spotkaniu ten raport został przed chwilą wydrukowany, także jeżeli Państwo czytacie w języku angielskim, to, to po spotkaniu można, można ten dokument wziąć i, i przeczytać. I teraz chciałem przedstawić, przedstawić naszych gości, którzy, którzy przyjęli nasze zaproszenie. Jestem bardzo szczęśliwy, że zaproszenie na dzisiejszą dyskusję przyjęła pani Beata Maciejewska, prezeska Zielonego Instytutu, organizacji, która jest bardzo zaangażowana w promowanie zielonych idei w Polsce. Jest to jeden z najaktywniejszych think tanków politycznych w naszym kraju, a wielu jego ekspertów blisko współpracuje z Ośrodkiem Myśli Społecznej imienia Lassalle'a. Także bardzo się cieszę, że możemy w takiej codziennej pracy wymieniać się wiedzą, informacjami. Na sali jest Dariusz Szwed, który wielokrotnie uczestniczył także w projektach Ośrodka Lassalle'a, a jest także jednym ze współzałożycieli Zielonego Instytutu i niezmiernie się cieszę, że dzisiaj spotykamy się razem. Za chwilę dojdzie do nas doktor Wojciech Szewko, członek Zarządu Krajowego S L D, który jest odpowiedzialny za program gospodarczy i pewnie w dyskusji zapytamy się, jak Partia Parlamentarnej Lewicy odnosi się do zielonych idei, ale chcielibyśmy zacząć nasze dzisiejsze spotkanie od krótkiego multimedialnego wprowadzenia dokonanego przez doktora habilitowanego Szymona Szewrańskiego, który jest wicedyrektorem Ośrodka imienia Lassalle'a, ale jest przede wszystkim naukowcem, ekspertem. Szymon wykładał na kilku uczelniach w różnych krajach europejskich, uczestniczy w międzynarodowych projektach badawczych, a dziś wprowadzi nas do tematu właśnie krótkim, krótkim wystąpieniem na temat perspektyw zielonego wzrostu w naszym kraju. Szymon, oddaję Ci głos.